My Słowianie wiemy, jak nasze nana działa. Lubimy, jak porusza tym, co mama gena dała. To jest tak gorąca krew. To jest nana słowiański rzecz.
Please introduce yourselves.
Radosław jestem. Umiem wymusić okup, ściągnąć haracz, jebnąć ze łba.
Mirosław. Gwałty na zlecenie, bez zlecenia zresztą też. Amfetamina. Produkcja, dystrybucja, masturbacja.
Dowiesz się w swoim czasie.
Chłopakom, dlaczego nie w Polsce nie rosną?
No kurde, się nie wpierdalałem jedzenia. A taka porcja musi być. Takie 6 porcji na dzień. No to będziecie rosnąć, nie?
W las wzywa nas, już dziewice zarżnął czas.
Siemaneczko, laseczka, luki na tę furę to moja BMeczka. Śmiesz się mała, jak chcesz się bryknąć, bo jeszcze minutka i mogę.
No i co ty w mordę pierdolony bambusie, co ty? W chuja lecisz ze mną, czy się z własnym kutasem na łby zamieniłeś? To ja się właśnie kurwa pytam, co? Że się z tym tak brandzlujesz?
Gdzie mi z tym szprajem, gamoniu?
Wypasiona girl, lachonie z mych snów. Swój number mnie daj, chcę cię spotkać tu znów.
Więc i załatw to dzisiaj, nie jutro. I nie jeb się z tym tyle, bo się pochlastać można. No cześć i trzymaj się ramy, to się nie posramy. Do it, bo inaczej urwę ci ryja.
Ma jointa, niech da jointa, jointa, kurwa bęc. Kto ma jointa, niech da jointa, jointa, kurwa bęc. Kto ma jointa, niech da jointa, jointa, kurwa bęc.
No nie gniewaj się i nie fochuj się.
No nie gniewam się, nie fochuję się.
Hej, nie bądź zła, come to me.
No nie jestem zła.
Kolorowych jarmarków, błyszczowych zegarków.
No słuchajcie, kochani, to piosenka dla wszystkich tych, którzy tego właśnie wieczoru chcą nauczyć się tańczyć.
1, 2, 3.
Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się.
All I need is a rhythm divine. Lost in the music, your heart will be mine. All I need is to look in your eyes. Viva la musica, say you be.
A tam nie słuchać Michała, kurda. Zobaczcie, jak on wygląda. Jak z tej nie je, tylko broda mu urosła, kurda. I brzuch, więcej nic.
I hyc o podłogę, dziecko kurwa bęc. I hyc o podłogę, dziecko kurwa bęc.
To są hardkorowe rzeczy. Rocket Fuel zaleję, żeby nie brakowało mi paliwa. I właśnie stejki to musicie wpierdalać.
Ja będę wpierdalał.
Pytanie myślę, że nie jest skomplikowane, a brzmi ono tak, co na przestrzeni wieków służyło ludziom do rozpraszania mroków nocy.
Może czosnek?
Więcej niż jedno zwierzę to?
Owca?
Jaki przedmiot szkolny najmniej przydaje się w życiu? Jacek.
Kanapka. Pytanie brzmi, wymień drapieżną rybę z naszych rzek.
Rekin.
Co zmieniamy podczas jazdy samochodem? Piotr. Koła.
Więcej niż jedno zwierzę to?
Lama.
Dawaj, malutki, dawaj, spoć się dla mnie, siłaczu.
Hyc! Dziecko kurwa bęc! Kto ma dziecko, niech da dziecko, dziecko kurwa bęc! I hyc o podłogę! I dziecko kurwa bęc! Kto ma dziecko, niech da dziecko, dziecko kurwa bęc! No, jest środek nocy, ale mam na to wyjebane! Jest kurwa środek pierdolonej nocy, ale wszyscy muszą wstać! Budzimy kurwa sąsiadów! Techno! Ma grochy, niech da grochy, grochy kurwa bęc! Kto ma grochy, niech da grochy, grochy kurwa bęc! Niech sypią się grochy, grochy kurwa bęc!
To jest zajebiste!